O, tam stoi ładny prawus. Jeszcze jeden stoi. I kolejny ładny borowiczek. Ładny, twardy borus. Uśmiechnięty borus. I kolejne dwa już widzę. O, tam trzeci, ale wielki tam jest. Jak już się wejdzie w trawę, to... O, ale śliczny. Jeden piękniejszy od drugiego. Za chwilę zobaczycie. W komentarzach możecie powiedzieć, który wam się najbardziej podoba. Wystarczy, że wpiszecie jedynka, dwójka, trójka lub czwórka. Ten jest numer 2, piękny. Tu mam trójkę, bo w tej kolejności je zauważyłem. Ale piękny. Ha. Numer 3. Śliczny. A teraz numer 4. Numer 4. Dzisiaj chyba największy. Właśnie do niego zmierzam. O, to jest czwóreczka. Moja ręka taka, a on zabudowany. Rusztowanie jakieś na nim stoi. Brudna bidula. Schował się tak, a on taki piękny.
Tak się schował. O, taki. Taki pan prawusek. Ale noga twarda. No to możliwe, że będzie ok. Więc jeśli macie ochotę ocenić, który z tych czterech borowików był najładniejszy, to w komentarzu wpisujcie jedynka, dwójka, trójka lub czwórka. A my idziemy dalej. I mam kolejnego. Kolejny prawus. I kolejna ładna czwóreczka. Tu maślak. Tu piękny prawus. Przy drzewku sobie stał. A teraz pokażę Wam jazdę bez trzymanki. Pierwszy. Górka. I górka. Marynata. Marynata. I wiadomo, że marynata. 4 sztuki. Kolejne. Nie dadzą ujść nawet 10 kroków. Proszę bardzo. Dwie sztuki stoją. Tu podgrzybki, ale podgrzybków nie biorę. Tu jest jeden, drugi, trzeci. Ja szukam prawych. Mam tu dosyć takiego ładnego świeżaka. Tu jego braciszek kaput, ale ten całkiem przyjemny.
Całkiem przyjemna bestia, że tak powiem. Takie to są największe, jakie marynuję. Bo grzybek troszeczkę, wiadomo, się skurczy i... Ale ładna bestia. No i piękną sztukę zauważyłem, a tam w trawie widzę już drugą. Śliczny. Śliczny. A tu w trawie jest drugi braciszek i jego brachol. I warto się jeszcze rozejrzeć. I tu mam kolejnego, a raczej dwa. Może ten drugi to chyba się nie będzie nadawał, ale miałeś garnitur, mistrzu, z tego mchu. To jest pierwszy. O, tu jest chyba jeszcze sztuka. Jeszcze tu jest. Proszę bardzo. I tu widziałem jeszcze kolejnego. Tylko on już taki jest albo duży, albo tak przywalony. A raczej to mój pies znalazł. Sitko.